Siemanko. Dzisiaj taki wieczorny obchód po roślinach. No i dobra, zacznijmy sobie tutaj od Ensete Leconchietti. Został przesadzony do większego, do większej donicy. No i naprawdę szczerze powiem, że już pieniek mu się zrobił dosyć, dosyć ładny, taki grubi, grubiutki i lekkie przebarwienia już też widać. Fajnie, fajnie. No i kręci kolejnego listka, jak widać. Tutaj Ensete Leconchiet, yy, Ensete Ventricosum zielony. Też dostał większą donicę. No i także podrósł już. Tak wygląda. No a z tyłu glaucum. No liście już też konkretne. No i tutaj biały nalot musi być oczywiście. No i też dostał większą donicę. Gunnera tinctoria. Puszcza czwartego listka. A tam już kolejny też idzie. O. Piąty, piąty listek. Bardzo ładnie wygląda. Codziennie ją w upały podlewam. Jak o, nią, o niej zapomnę, no to liście automatycznie kładą się na trawniku. Ale nie, nie pozwalam na to. Tutaj Maurelas. Wczoraj go mierzyłem. Do czubka tego listka ma metr dwadzieścia sześć, a obwód pniaczka ma już czterdzieści centymetrów. Więc bardzo ładnie. Tak to wygląda. Rurę kręci. Wszystko, co pokazuję, jest nawożone krystalanem czerwonym co dwa trzy tygodnie. Musa Yuanensis także już ładnie wygląda. Pieniek też mu zgrubiał ostatnio. No i coraz ładniejsze listka, listki puszcza. Tak się prezentuje.
Musa Helens Hybrid. Także bardzo ładnie. Listki się wybarwiają od nawozu. Każdy jeden. No i z środka idzie kolejny. A tutaj zobaczyłem niedawno, że chyba idzie odrost. Tak mi się wydaje przynajmniej. Będę jeszcze to doglądał, ale tak mi się wydaje. No, pieniek też już ładny. Kur. Tak to wygląda. No i tutaj mamy kannę, a kanna cały czas kwitnie. Tutaj ta łodyga już przekwitła i pojawiły się takie szyszki. Nie, nie mam pojęcia co, co to jest. Może dacie mi znać. Nie mam pojęcia. Czy to odciąć, czy to będą nasiona z tego. Nie mam pojęcia. No tutaj kwitnie. I będzie dalej też kwitła, bo wychodzi kolejna odnoga jakby. Tak to wygląda. No i dobra, pójdę jeszcze wam pokażę moje brugmansje. Tutaj mam trzy, trzy brugmansje. To jest... Yy, tutaj pisałem sobie... Yy, to jest brugmansja różowa o podwójnych kwiatach. Ta po lewej. Ta na środku to jest... To jest yy, brugmansja yy, żółta o podwójnych kwiatach. A ta to nie mam pojęcia, ale to jest chyba o potrójnych kwiatach. Yy, kupiłem je od yy, Stalewiaka. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze taki rzut oka na palmy, które ostatnio pokazywałem. Kurczę, to już mi pomidory wchodzą. No i to było na tyle, słuchajcie. Na razie.